Siemano widzowie, dzisiaj sobie gramy drugi odcinek z serii Survivalu, ale tamten serwer się zepsuł, więc musimy zacząć od nowa. No i zaczynamy, no nie mam nic do dodania, no i będziemy się starać, żeby ten serwer już się nie zepsuł, nie? No i tyle.
No. No to gdzie?
I oczywiście gram z kolegą Wojtalem.
Właśnie.
Ale dziwna ziemia.
Jaka ci.
No, u mnie na teksturpaku. Dobra, widzowie. Lecimy sobie. Kupimy sobie to drewienko, dobra, już chyba tam nie sięgnę, co nie? A nawet nie ma, dobra. Ale dziwne jest to kraftowanie tu. Nie skomentuję tego, to ja. To jest ogólnie teksturpak na Bedwarsy. Ale...
Czemu ty kurwa, że pani
No bo ja tak mówię, nie.
nie.
Nie, chyba... Dobra, czekajcie, to ja zmieniam tego teksturpaka. Tego. Kurde! Widzicie teraz moje pliki, super.
Co?
Nic, mysklik taki. Dobra, tak będzie git. Dobra, ten jest chyba lepszy, widzowie, teksturpak. Dobra, niech będzie już ten. Czekaj, gdzie to jest jakieś... Ej, dobra, tam jest... Ja idę chyba tam, bo nie chcę mi się tu kopać tego kamienia, ja se stąd idę. Czemu ty zrobiłeś crafting?
Ja miałem pierwsze.
Na pewno.
Chyba.
Trzeba jeszcze zrobić, żebym widziała pod wodą, ale to w następnym odcinku będzie. Bo teksturpaki się postaram, żeby były... Ej, mega spoko jest w tym teksturpaku to, że się poświetlają te rudy, to jest mega.
Bo co to są za biomy dziwne w ogóle?
No właśnie ten resp, widzowie, my mamy zawsze taki głupi resp. Za każdym razem. Jak ktoś oglądał ten pierwszy odcinek, to on będzie wiedział, nie? Taki głupi resp. No to ja głupie to...
Jak coś takiego pamiętasz, że nie mieliśmy.
No wiem, kopię, właśnie kopię. Jeszcze by się przydał ten teksturpak na widzenie w ciemności, ale dobra, to się ogarnie potem. Co to są za biomy? To jest ocean? Mocne. Grzybowy biom. Ej, zobaczymy, czy zwiększy jej drop. Nie, nie wiem, czy zwiększy.
Jeszcze
Ej, to wtedy musiałam mieć farta.
brakuje wyspy grzybowej.
Chyba zbiorę jeden żwir, żeby jak coś mieć. Dobra, to jest na ósemkę. Dobra. Muszę iść na to, dobra. Miedzi nie zbieramy. O, jedzenie.
Jedzenie jest potrzebne, widzowie. O, kurczaczki. Nie trafiłam go, super. Dobra, leżę. Dwa jedzonka mocno. Ile masz? <laughs> Nie umiesz trafić.
Kurde, no co? No, też mam dwa.
Dobra. Ej, ale głupi biom, widzowie, nie? Skok. Dobra. Nie wiem, to lepiej było płynąć.
Właśnie miałem powiedzieć, że lepiej robić to pokonałem.
Dobra, robisz łódkę, czy ja mam zrobić? Ja mogę zrobić, bo ja mam na tyle. Robię. To zrobiłam. Wsiadaj. Aha. Cofnęło mi grę, nie wiem, czy tobie też?
No właśnie to miałem laga, o znowu.
No znowu, no, mocne.
Źle znalazłem.
Dobra, płyniemy, widzowie. No dzisiaj byśmy przynajmniej chcieli ten żelazny set, nie? Statek. Dobra, płyniemy. Ja płynę do tyłu jak coś. Dobra. 13 żelaza, ej, dobra. Ej, bo się utopię, ej. Ej, bo się utopię, ej, bo się utopię. Ej, dobra, idealnie. Ej, zebrałeś drugą skrzynię?
Tak, ja zebrałem.
Dobra, no to idziemy. Ale to było szybkie akurat.
Płynie?
O kurna.
Tak.
Ej!
No.
Ej, tu są krowy, tu są krowy. Można jedzenie i do kopalni od razu.
Już tylko palec znalazłem.
No, wkopiemy się. Mam nadzieję, że z ciebie dropi jedzenie. Dropi, dobra.
Kabunie.
I tyle było z jedzenia.
I właśnie.
I ja cię sunę.
Żyjemy.
Nie no, nie ma tu więcej. A nie da się jakoś zupek grzybowych robić? Dobra, chodź na drugą stronę tej wyspy i płyniemy dalej.
Musisz jakoś... Ja jestem
Gdzie ty?
żeby zebrałaś.
No to biegnij na drugą stronę maksymalnie.
Dobra.
Będziemy biegnął naprzeciw. No widzę cię, chodź. Dobra. Okej. Płyniemy dalej, widzowie. Płyniemy w głąb oceanu. Tam jest statek? A nie. Ruin Portal. Nie, to nie jest Ruin Portal chyba. Co to jest?
Po prostu zwykła.
To pielec.
Coś jest? No tu jest.
Ej, dedam. Dwa serca i pół. Uciekaj. Podpływam. Mam 2,5 serca.
Nic nie widać.
Ej, jaka jest na to szansa, ej?
Właśnie. Mocno.
Nie masz HP.
Cześć. Stateczek. Stateczek.
No ej, pójdź tu. Ej, dwa zdobienia zbroi. Ej, bo ja dednę.
Mocno.
Ej, bo ja mam 2,5 serca. Proszę. O Boże. We wish. Dobra, płyniemy. Ja już mam prawie żelaza na całego seta, widzowie.
Dla siebie.
No. Tu coś jest. Nie idziemy do tego, tam nic nie ma. Ale tam dednę znowu.
Czemu my zawsze musimy mieć taki głupi spawn? No, w tym pierwszym się wydawał dobry, ale potem się okazało, że był mega do dupy. Więc ja nie wiem, widzowie, o co chodzi, jakaś klątwa. Dobra, płyniemy, płyniemy. Drift? Drift? Nie.
Nie, no przesada. Przesada.
Dobra, widzowie, wrócimy do was, jak będzie coś lepszego. Dobra, widzowie, płyniemy sobie dalej. Nic tam nie mam. Mam jedno serce, bo jak zwykle musiałam, głupio prawie zginęłam.
To zjedz coś może.
No ale jak mam nie wypłynę, to mi to nic nie da. Jesteśmy na środku oceanu. Statek. Trzeci statek.
Ty może lepiej. To ty zostań.
No bo ja zostaję. Ty idź. Dobra, widzowie. My tak idzie lutować, a my czekamy z jednym sercem. Dobra. Co ja miałam zrobić? Diamenty?
Mam diamenta, mam diamenta.
A ile żelaza?
7. Kurde,
O! To jest nasz dom, widzowie. To będzie nasz dom.
ale duża wyspa.
Tutaj zamieszkamy? Ja jestem za. No widzowie, oczywiście żartujemy. Więc lecimy sobie, płyniemy, płyniemy.
O ile dopłyniemy gdzieś.
Na razie. O!
O!
No.
Las.
<laughs> Creeper! Siema, Creeper! <laughs> Chyba we tu mieszkamy.
Creeper.
Jestem z creeperkiem.
Jezu, jaka nuda, widzowie.
Masa. Z połowę filmu będziemy szukać.
No, ale... No, połowa filmu to będzie szukanie wyspy, nie? No, ale dobra. Żeby nie było, że coś tniemy czy coś, to będziecie mieli ciągły materiał. Żeby nie było, że oszukujemy, nie? Jak mu wiedzieliśmy ze 50 czanków. I co jest? To by też się nie to by też się nie zreden coś tam.
Ej, idź tu po lewo. Na lewo idź może.
O! Ej, poczekaj, ustawienia.
Mówicie.
Jak to tutaj widać? Gdzie tutaj jest pokazane, widzowie, ten. Czanki. Skórki. Graficzne. O, zasięg symulacji czanków. 16, dobra. Czekaj na mnie. Gościu, ja dednę bez ciebie. Jak ja zostanę jakąś strzałą, to mnie już nie ma. Trzeba szybko jedzenie. Tu jest jedzenie, ej. Ty nie zabijaj, tylko mi pomóż lepiej. Masz bruk?
Nie mam.
Wykop bruk.
A mam. Mam.
Ile? Zrób piec. Dobra, szybko. Dobra, to. Ej, dobra, mega dużo. Mam jeszcze 6 tego. Dobra, jest git. Ej, daj mi żelazo, jakie masz.
Już.
I masz to od razu to. Weź sobie. Chodź tutaj.
Co?
Masz. Proszę, daj mi jedzenie, nie? Daj, Boże, daj mi jedzenie. Daj mi to, proszę. Proszę, nie mogę mieć jednego serca przez całą grę, no to są chyba jakieś żarty. Dobra. Się regeneruje, dobra. Teraz do kopalni idziemy, jak mamy jedzenie?
Co to zależy, no jeśli znajdziemy, czy chcemy kopać. Jak na ostatnim filmie.
No. Tak gówno znaleźliśmy.
Ja, czemu ja nie?
Co? Ale o co chodzi?
Mama, no.
Ale kości dobra, to się przyda. Czekaj, jedzenie tu. Czekajcie, ej, dobra, jestem jednak trochę głupia jestem. Chyba masz w nagrodę to. Powinieneś się cieszyć, że to masz. Dobra, daj jeszcze to. Ale z tego i tak się tutaj nie osiedlimy raczej. To jest wyspa, czy nie?
No nie wiem, nie szliśmy dalej.
Dobra, czekaj, bo ja tu mam dalej kurczaki. Ja to zbieram. Ej, dobra, tu jest mega dużo jedzenia. Chyba trzeba iść według mnie. Nie bij tego!
No.
<laughs> No, damy sobie to na to. Trzeba drewno. Trzeba drewna, widzowie, pozbierać.
Po co ci drewno?
No ty po co zbierasz?
Ja robię parkour.
<laughs> Nie wychodzi ten parkour. No to jeszcze trzeba to przepalić i idziemy sobie, widzowie, dalej. Ty kopiesz to w ogóle?
Jeszcze mi zabiera drewno. Bez przesady.
Przecież ja nic nie kopię.
Oddawaj moje drewno!
Ale ja nie mam drewna!
Tak. Do jedzenia.
No to weź sobie jedzenie. Zbieraj piecory i idziemy. Póki dzień.
Ty węgiel wziąłeś, czy się skończył?
Wiem, wiem. Tam widziałam o krowy, więc idziemy sobie tu. Ty biegniesz? Biegniesz, dobra. Tu widziałam krowy.
Od nie...
Są.
Mieliśmy iść do cave'a, a teraz nie chcesz.
Ale czemu do cave'a? To jest cave?
No, wziąłeś do...
<gasps> O kurna, widzowie, widzicie to?
Jesteś ślepy, weź.
Dobra, schodzimy tu, widzowie.
Tak, którędy?
Tędy. Dobra. <laughs> Co ty tam skaczesz? Gościu, chodź! Ej, ty skaczesz do tej wody, ej, to jest mózg. Ale ja się schodzę tak troszeczkę inny.
O kurde! O kurde!
O Jezu, ej, widzowie! Mamy Mineshafta! Uważaj, zombiak do ciebie idzie! Pomagam.
Pierwszy odcinek.
Pierwsze, ej, dobra, tylko teraz głupio nie dednąć, głupio nie dednąć, skupmy się. Głupio nie dednąć, widzowie, teraz. Mało jedzenia.
O, myślę, że może lepiej to.
Miedź, dobra, nie, poczekaj. Zrobię z połowy, trzeba zrobić pochodnie. Ja robię pochodnie, poczekaj. Chroń mnie. Bo mam 36 pochodni.
Się ja już poszedłem.
Nie, no to fajnie. Taka właśnie jest z nim gra, widzowie.
Ja zbieram.
Taka właśnie jest z nim gra. Kop żelazo, dobra, kopię żelazo. Widzowie, żelazo, dobra, no już nie będę tym, tu jest dużo żelaza. Mega dużo, dobra. Dobra, widzowie, jakie duże ruda, dobra. Dobra, mamy to. By się to, dobra, tak może lepiej. To również zbieramy, bo na razie niepotrzebne. Aha, fajnie zbiera, nie? Fajnie zbiera żelazo, widzowie, no mocne. Dobra, poczekajcie, poczekajcie. Dobra, tutaj jest kolejne. Rozdzieliliśmy się, nie wiem, czy to było dobry pomysł, ale dobra. Ale dobra.
Gdzie ty jesteś?
Nie wiem, ja gdzieś wlazłam w ogóle w jakieś te zakamarki, nie wiem, gdzie ja jestem. Dobra, wykopmy żelazo i potem się jakoś spotkamy, no nie wiem. Dobra, mamy już dosyć sporo żelaza, widzowie, dosyć sporo. Ja już mam 19.
Mam 25.
No czyli to naprawdę już mamy full zbroję dwie, nie?
No.
Wiesz co, ja się boję tu chodzić trochę sama. Czy mi ta myszka laguje trochę? No, to zniszczymy, widzowie.
No ja już 35.
<gasps> Skrzynka! Dwa żelazo, dupa. Dupa trochę. Ale mamy ten, no nie zbieram tego już. Dobra, żelazo mamy na końcu, opłacało się iść. Mówię, no
Ej, to jest żółty.
właśnie tu jest tyle żelaza, że ja nie wiem, jak to jest możliwe. Ja stąd jakoś postaram się... Ej, widzę twój nick!
Ja twój też widzę.
Bo ja jestem gdzieś nie wiem gdzie w ogóle.
Nie wiem.
No idę tędy.
Mam już prawie stack tego. 59.
O kurna. Wchodzimy tu, widzowie, może.
Dobra, musimy sobie tutaj to zniszczyć, bo nie będę marnować drewna, żeby się podbudować. No. Ej, widzę cię! Siema!
No też się widzę, dobra. To chodź, to przypalimy to wszystko.
Chyba przypalić trzeba. Dobra. Widzę, je przypalamy. Pyk, pyk, dobra. Wkładam tu. I zróbmy może jeszcze drugi piec.
No właśnie zbieram.
Dobra, to weź zbierz i damy tu na dwa, to podzielimy. Ej! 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 Bo ja dednę! Ej, nie, dobra. Spokojnie, spokojnie. Jemy. Dobra, jednak nie dednę. Muszę sobie zrobić od razu tą tarczę. Tarcza musi być zrobiona, widzowie. Tak.
A węgiel masz?
Już daję. Ile tego... Dobra.
Co?
Ile tego żelaza jest, mówię. Ej, gdzie? Aha, to. Dobra.
Z całego preseta, a ja mam tylko 15.
<laughs> Dobra, widzowie, zobaczymy. Ale jeszcze nie wykopaliśmy żadnych diaksów, widzowie. Ale ważne, że już będziemy mieli tego seta, to jednak będziemy trochę odporniejsi.
No. No ja mam więc.
No, zrobimy sobie tak, żeby z tego... Jeszcze zrobię na pewno z tego. To widzowie. I to widzowie. Ja nie wiem, czy ja nie... Bo ja wywalam te. Te. To się nie przyda już. To się nie przyda. Potrzebuję 3. Dobra. Aha. Zajmą mi. Dobra, daję to jeszcze tu. Widzowie, bo będzie tak wolno. Dobra, ja już mam full seta, widzowie. Teraz niech sobie jeszcze tu Vitals zrobi i będzie już mega dobrze już wtedy będzie. Jeszcze tylko siekierę muszę zrobić i już będę miała full przedmioty. I wiadro! Wiadro muszę zrobić na pewno. Siekierę najpierw, niech leci. I wodę się zbierze, żeby robić water skilla. Tu, oj, tutaj nawet woda jest. Fajnie.
Dobra, tu są dwa. Trzy, dobra. Tu coś idzie do mnie. A nie, to nie dobrze, dobra. Dobra, mamy wodę. I schodzimy zaraz tam na dół, co nie?
No ale to zaraz.
No, zaraz, zaraz. Dobra. Widzowie, mamy właśnie takie przedmioty i to na tym skończymy pierwszy odcinek, a drugi odcinek dalej będziemy tego cave'a zwiedzać. Więc dzięki za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku.